Dzień dobry Państwu, witam w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie informacji magazynu miejskiego.
1 czerwca weszły w życie nowe zasady ruchu drogowego. Jednym z nich jest nałożenie na kierującego pojazdem dodatkowych obowiązków. Będzie on zobowiązany do dokładnej obserwacji nie tylko przejścia dla pieszych, ale i jego okolicy oraz stworzenia możliwości bezpiecznego przejścia przez jezdnię dla pieszych.
Od 1 czerwca pieszy wchodzący na przejście dla pieszych będzie miał pierwszeństwo przed pojazdem. Tak to jest sformułowane w zmianie ustawy, pieszy wchodzący na przejście dla pieszych. Więc tu musimy to dobrze też interpretować, ale przede wszystkim apel do kierowców, po pierwsze, żeby uważali, zbliżając się do przejść dla pieszych, czy ktoś się nie zbliża, czy ktoś nie oczekuje na możliwość przejścia, bo należy mu to umożliwić, ale też apel do pieszych, generalnie nie egzekwujmy tego pierwszeństwa za wszelką cenę. Popatrzmy, upewnijmy się, że kierowca nas widzi, nie wchodźmy nawet na przejście dla pieszych, pomimo że mamy pierwszeństwo, bo może się zdarzyć, że kierowca się gdzieś zamyśli, zagapi, nie wiem, spojrzy na telefon, pasażer czy dziecko odwróci uwagę kierowcy i on nie zauważy, że pieszy zgodnie z przepisami jest na przejściu dla pieszych, dojdzie do potrącenia.
Koniec skorzystania z telefonu przechodząc przez jezdnię.
Taka ważna zmiana, uregulowanie sytuacji, pieszy nie może korzystać z telefonu lub innego urządzenia, które odwraca jego uwagę podczas przechodzenia przez jezdnię. Obserwujemy sytuację, zwłaszcza młodzież gdzieś idzie ze smartfonami, wpatrzona w ekran telefonu, wchodzi bezwiednie na przejście dla pieszych. Taka sytuacja jest niedopuszczalna, jest to wykroczenie, będziemy na to również reagować.
Kolejnym nowym przepisem jest ujednolicenie prędkości w obszarze zabudowanym.
Do tej pory było tak, że 50 obowiązywała od 5 do 23, w nocy można było jechać 60 km na godzinę maksymalnie w obszarze zabudowanym. W tym momencie przez całą dobę będzie ograniczenie do 50 km na godzinę, więc jeżeli zdarzy się, że ktoś w nocy pomimo powiedzmy pustej ulicy w obszarze zabudowanym przekroczy, czy będzie jechał z prędkością 101 km na godzinę, zostanie mu dodatkowo zatrzymane prawo jazdy, oprócz mandatów, oprócz punktów karnych.
Uregulowanie kwestii bezpiecznej odległości między pojazdami na autostradach i drogach ekspresowych.
Poruszając się autostradą, drogą ekspresową, musimy zachować odpowiedni odstęp od pojazdu jadącego przed nami, tym samym pasem ruchu. Ta odległość została wyrażona liczbą połowy prędkości, którą się poruszamy. Załóżmy, poruszamy się z prędkością 140 km na godzinę, więc minimalny ten odstęp to jest około 70 metrów. Myślę, że zachowanie odległości na długość między słupkami hektometrażowymi, które są co 100 metrów na autostradzie, jest właściwe.
Piesi, kierowcy i rowerzyści muszą szybko przyzwyczaić się do nowych zasad, jeśli chcą uniknąć mandatów.
78 zawodników uczestniczyło w tegorocznej czasówce o Puchar Starosty Powiatu Dębickiego i Puchar Wójta Gminy Żyraków. Wszyscy kolarze stawili się w miejscu startu w Żyrakowie. Mimo padającego deszczu w wyścigu wziął udział także Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Idea, myślę, słuszna, czyli promocja jazdy na rowerze, w tym wypadku akurat szosowym. No ale powiat, wiadomo, ma potencjał bardzo duży, jeśli chodzi w ogóle o rowery. Klub zresztą kolarski Gryf jeździ w maratonach MTB i reprezentuje tam miasto, powiat i naszą tu małą ojczyznę. No ale też jeżdżą na rowerach szosowych, stąd taka idea, żeby pewnie zrobić ten wyścig, który no, pozwoli po pierwsze spędzić miło niedzielne popołudnie, niezależnie od warunków pogodowych, no a po drugie jest to promocja naszego terenu, regionu, gminy, bo jest to wyścig o puchar wójta gminy Żyraków i starosty powiatu dębickiego.
O promocji gminy mówił także Marek Rączka, wójt gminy Żyraków.
Cieszę się bardzo, że ta czasówka kolarska została zorganizowana w ramach pewnego cyklu zawodów kolarskich na terenie naszej gminy. No i życzę wszystkim sukcesów. Oczywiście zwycięzca może być jeden, ale w duchu sportowej walki niech wygrywa najlepszy. To jest promocja gminy, to jest promocja zdrowego stylu życia, bo kolarstwo i jazda na rowerze to jest właśnie zdrowie, popularyzacja zdrowego trybu.
Zawodnicy byli nie tylko z powiatu dębickiego, ale także z Bielska Białej, Katowic, Tarnobrzega czy Kolbuszowej. Wszyscy bardzo wysportowani, trenujący kolarstwo od dawna. Mieszkańcy powiatu dębickiego mogli już wcześniej wypróbować trasę wyścigu.
Chciałem się po prostu sprawdzić, nie żebym tam jakąś super formę miał, ale po prostu no, lubię jeździć na rowerze i pierwszy raz się na taką imprezę zapisałem, także <laughs> szans na pewno jakichś wielkich nie mam, ale żeby nie być ostatnim, może tak.
Trasę trzeba znać przed takim etapem. Tym bardziej, że to są moje okolice, bo do domu mam niecałe 15 km, także no, przejechałem kilkukrotnie tę trasę. No i czas jakieś 35 minut niecałe. Mam nadzieję, że będzie lepiej, chociaż no, warunki nie pomagają, jak widać. No, mam nadzieję, że zrobię wszystko, żeby poprawić swój czas, no i żeby dojechać bezpiecznie przede wszystkim, bo to jest też najważniejsze.
Kolarze startowali w odległości 30 sekund. Trasa, prawie 20-kilometrowa, rozpoczynała się startem w Żyrakowie. Kolejne miejscowości to Góra Motyczna, Wiewiórka, Zasów, Mokre, aby zakończyć znów w Żyrakowie. Trasa nie należała do najłatwiejszych, duża część pod górę, ale wszyscy dawali sobie z nią radę. Po drodze nie zabrakło też niestety wywrotek. Dokładnie 28 minut i 5 sekund zajęło najlepszemu zawodnikowi przejechanie tej trasy. Cezary Wójcik z Latoszyna wywalczył Puchar Powiatu.
Ze swojego czasu zadowolony był również starosta Piotr Chęciek, który trasę na rowerze pokonał w 39 minut i 3 sekundy, czyli 11. miejsce w kategorii M4 i po przejechaniu na metę podzielił się z nami swoimi wrażeniami z wyścigu.
Bardzo pozytywne. Pogoda piękna się zrobiła, deszcz ustał, droga wyschła, ruch nieduży dzięki strażakom ochotniczych Straży Pożarnych i policji. Także naprawdę. Ale no, widać poziom profesjonalizmu niektórych zawodników, którzy mnie, mówiąc szczerze, wyprzedzali. Sam siebie pokonałem. Chciałem zrobić ten 19, prawie 20 km poniżej 40 minut i udało się zrobić 39, chyba 0,8 czy coś takiego, więc tak, jestem niezwykle zadowolony.
Organizatorami imprezy był Dębicki Klub Kolarski Gryf, Powiat Dębicki oraz Gmina Żyraków. Ekspozycja historyczno-dydaktyczna przy Górze Śmierci po raz kolejny zorganizowała Noc Muzeów. W dniu 29 maja od 18 do 24 ekspozycja udostępniła wszystkim chętnym swoje stałe wystawy w baraku żołnierskim i baraku więźniarskim całkowicie za darmo. Atrakcją tegorocznej edycji Nocy Muzeów było otwarcie nowej wystawy czasowej Życie żołnierza polskiego w świetle korespondencji prowadzonej z obozów jenieckich. Gości powitał Marian Matkowski, opiekun ekspozycji historycznej przy Górze Śmierci i przedstawił rys historyczny wystawy, którą można obecnie oglądać.
Ta wystawa jest o tyle ciekawa, interesująca, że opowiada o takiej mało znanych, że tak powiem, realiach życia obozowego jeńców polskich. Opowiadałem przede wszystkim o obozach, których ciekawą kwestią jest to, że w nich funkcjonowały poczty polskie. Zaczęło się to w obozie niemieckim w Woldenbergu, następnie w Gross-Born, potem Neubrandenburg i Murnau. I w tych obozach, obok tego, że żołnierze jenieccy starali się jakoś organizować to swoje życie po miesiącach nieraz udręk, że ta nasza ojczyzna znowu straciła swoją niepodległość, ale jednak starali się jakoś prowadzić normalny tok życia, więc organizowali się w takie koleżeńskie stowarzyszenia, zespoły zadaniowe, organizowali odczyty, z czasem zaczęły powstawać biblioteki, również i takie rzeczy jak przychodnie, również gabinety dentystyczne, biblioteki, teatry, kwitła działalność kulturalna i taka towarzyska, więc mimo tej takiej upodlenia, można powiedzieć, niewoli jenieckiej, jednak mimo wszystko starali się żyć normalnie.
Eksponatów do wystawy dostarczył Sebastian Zaborniak, mieszkaniec Paszczyny, który od dawna interesuje się tematyką II wojny światowej. Jest w posiadaniu zdjęć, znaczków, druków, korespondencji z tego okresu. Wszystkie te zbiory udostępnił na potrzeby wystawy, aby jak najwięcej osób mogło je zobaczyć. Te pamiątki próbuje zdobyć w różny sposób.
Głównie przez dużo aukcji internetowych, ale również próbuję odkupić od ludzi poprzez informacje, rozmowy, ale to jest bardzo ciężki temat, ponieważ nikt nie chce się z tym pożegnać, bo to są pamiątki rodzinne najczęściej i dlatego właśnie głównie przez aukcje internetowe.
Wystawę czasową Życie żołnierza polskiego w świetle korespondencji prowadzonej z obozów jenieckich będzie można oglądać do jesieni tego roku.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.